Witajcie w moim następnym filmie na kanale W drodze do domu i dzisiaj mamy na podnośniku Renault Kangoo, czyli bardzo, bardzo popularnego kombiwana. Auto w pierwszej generacji, zobaczcie, jeszcze z tymi pomarańczowymi kierunkowskazami, a więc te fajne takie, ja lubię takie właśnie pierwsze wersje tych samochodów. Potem te liftingi to często już tak troszkę auta tracą charakter i mamy tutaj Kangoo. Pamiętam, swego czasu było to auto bardzo, bardzo popularne wśród wszystkich, którzy takich samochodów potrzebowali, ale także rodzinnie. Natomiast no oczywiście teraz jest już ich mniej, ale dalej widuje się je na drogach, dalej są poszukiwane jako tanie auta do pracy. I ja Wam powiem, że one nawet nieźle trzymają cenę, nawet nie bez względu na to, jaki jest rocznik auta, to często ta cena bardziej zależna jest od stanu samochodu niż od rocznika, a szczególnie oczywiście poszukiwane są wersje benzynowe. My tutaj, jak widzicie, mamy DCI, czyli mamy turbodiesla, 2002 rocznik pojazdu, przebieg licznikowy 200 około 60 tysięcy kilometrów. Więc zaraz sobie obejrzymy, jak ta maszyna wygląda pod względem korozji. Tradycyjnie zaczynamy od przednich błotników. No i powiem Wam, że tutaj, jeżeli chodzi o nadkole, nie jest źle. Tutaj coś tam, ale to uderzyło, wiadomo, no auto ma swoje lata. Natomiast nie wygląda to najgorzej. Zobaczcie, nawet jak tam sobie kukniemy, nie ma tam nic przerażającego. Oczywiście Kangoo znane są z tego, że progi, no niestety progi nie były ich mocną stroną. Jak widzicie, tutaj nie jest najgorzej jeszcze. Tutaj no, od podnoszenia chyba w nieumiejętny sposób nastąpiło jakieś zniszczenie, natomiast sam próg jest w całości. Doły drzwi przednich, auto jest trochę brudne oczywiście, ale doły drzwi przednich są całe i tutaj jest oczywiście clue. Co tu się wydarzyło? No słuchajcie, jest dziurka i to aż dogłębna. Zatkany odpływ, jakieś uderzenie może z tej strony było, czy coś niezabezpieczone i efekt jest taki, jaki jest. Oczywiście tutaj są drzwi przesuwne, więc tak to wygląda. Trzeba też zwrócić uwagę, jeżeli takie chcecie kupić sobie Kangoo, na te, jak widzicie, prowadnice. Tam też może być niezła korozja. Dobra, zamykamy i przejdźmy. W ogóle ładnie chodzą te drzwi. Końcówki progów już tutaj widzicie, że auto koroduje. Tutaj rant już jest skorodowany, ale jeszcze się trzyma. Myślę, że jeszcze można za to podnosić. Tam widać beleczkę. Natomiast tam nie ma jakiejś korozji. Słuchajcie, nadkole, mimo że nie ma plastikowego, nie skorodowało. Tutaj minimalnie, o, zaczyna już coś wychodzić. No autko ma swoje lata oczywiście. Także nie jest, wam powiem, najgorzej, jeżeli chodzi o tego kangurka. Tylnia klapa. To są, powiem wam, to jest po prostu, to są konsekwencje, wiecie, obedrzeń i tak dalej. Tu oczywiście jest ta wielka blenda, nie wiem, co pod tą blendą jest, bo tak to wygląda. Jak widzicie, no od środka troszkę korozja może być.
Ale nie jest źle. Tutaj ktoś coś robił, naprawiał. Dobra, zamykamy. Chyba nie zamknąłem. O, chyba nie. Dobra, muszę to potem poprawić. No, auto ma swoje przejechane w ciężkich bojach, więc nie ma co się dziwić jakimś niedoskonałościom. Teraz sprawdźmy prawe. Tylko tak samo małe wykwity rdzy, ale tutaj z tej strony prawej jest według mnie o wiele lepiej. Samo nadkole w środku też wygląda naprawdę fajnie. Dobra, idźmy dalej. I zobaczcie, w prawych drzwiach dokładnie w tym samym miejscu zaczyna się już coś dziać. Czyli to po prostu jest jakiś, mówię, wada odpływu i tak dalej. No, można by oczywiście z tym walczyć, no ale no to już jest kwestia właściciela. Tutaj z kolei zobaczcie, obdarta blacha i to nie rdzewieje. Czyli auto jest pewnie ocynkowane. Zaraz sobie oczywiście sprawdzimy czynnikiem. Przednie drzwi, próg też zdrowy, fajne wszystko. Powiem Wam, że fajne. Tak samo nadkole, przedni błotnik, bez żadnej korozji. No i sprawdźmy, czy Kangoo było ocynkowane. Zacznijmy sobie od błotnika. Tak, był ocynkowany. O, nie chcę chwycić ostrości. Maska jest również ocynkowana. Drzwi. Drzwi także były ocynkowane. Także, te już były malowane, widać to mocno. Także było ocynkowane. Sprawdźmy progi. Czy cynkowali progi? O, progi nie. A tu jest bardzo grubo. Tu jest baranek, dlatego może, o tutaj może. Tu, o nie, stal ocynk. Pokazuję stal ocynk. Jest, stal ocynk. A więc progi też były cynkowane. Sprawdźmy jeszcze tylną klapę. Także stal ocynk. A więc jak widzicie, Renault Kangoo było ocynkowane. Jesteśmy pod naszym Kangoo. No i jak przystało na renówkę, mam nadzieję, że będzie dobrze. Stara renówka z tymi tutaj mechanizmami o mega luzie. O, może to pokażę. No tak to działa, tak to było ustrojstwo. Tu zawsze kapał olej z tych renówek. Tu widzę, ktoś zainwestował w nową łapę. Czyli coś było robione, jest robione. Powodzenia temu, kto odkręca ten korek spustowy, ale zobaczcie, wózek bez korozji. No to są obtarcia, tak? Ale wózek jest bez korozji, nie jak w Oplu. Tutaj jest coś takiego, to jest jakieś mocowanie czegoś. Tutaj wzięła korozja, ale zobaczcie, podłużnice, pas przedni, wszystko zdrowuchne. Takie mocowanie sygnału, no to skorodowało, ale pas przedni, podłużnica, on tutaj, zobaczcie, tu nie ma żadnej korozji. Widzicie? O, Także jest naprawdę fajnie i naprawdę broni tutaj honoru Renault. Broni tutaj honoru Renault. Tak samo zobaczcie, zejście przednich nadkoli z tym łącznikiem do podłużnic. Nie ma żadnej korozji. Tutaj, ale tutaj to jest kwestia, widać, że tutaj coś uderzało i szorowało. Tutaj coś się po prostu działo. To nie wygląda najlepiej. Tutaj po prostu jest zdarta konserwacja. Gdyby to było, no nie, może gdzieś było uderzone, wiadomo, no różnie w życiu bywa. Gdyby to było zabezpieczone, to by też rdza tego się nie mało, zwłaszcza że tam głębiej, jak sobie zajrzymy, tam, zobaczcie, tam nie ma żadnego zabezpieczenia antykorozyjnego i tam samochód nie koroduje. A więc można zrobić samochód, który nie koroduje. Tutaj widzę, że coś chyba ktoś coś próbował podmalowywać. O. Ale podłużnicę elegancko, bez korozji. Tak samo progi od wewnątrz. Zobaczcie. Coś ktoś może próbował pomalowywać jakąś linią na czerwoną i o czerwoną farbę. No zawsze coś trzeba docenić. Zejście pod nogami tylnych pasażerów. Zobaczcie. Tutaj fabryka nałożyła antykorozję, jak to fajnie wygląda. Tutaj ten wspornik od tłumika tylko zardzewiał. Prawda? I tak samo ta podłużnica, nic. Próg tutaj coś się wydarzyło, spadło z lewarka, cholera go wie. Ale nawet ten próg nie jest taki zły. No nie jest, no jakby to mówię, jakby to jeszcze się zadbać o to. Kurczę, zobaczcie, tutaj zejście też tak samo, nie? Miejsce, gdzie siedzą pasażerowie z tyłu. Przeważnie w samochodach, tak jak w Oplu, zawsze to koroduje. A tutaj jest zdrowachne. A tu jest zdrowachne, natomiast zobaczcie, przewody hamulcowe jak wyglądają, tak? 2002 rok, słuchajcie, przypominam, czyli autko ma 23 lata rocznikowo i naprawdę się broni. No, opona troszkę zjedzona, ale to tam pewnie co jakiś stary, chociaż auto stoi wysoko, ale być może już krzywo. Natomiast tylne podłużnice, zobaczmy sobie. Tutaj takie mocowanko, ale to nie. I tylna podłużnica jest cała. No to nie tyle, na ile widać oczywiście. Widzicie? Nic. Nie ma korozji, oczywiście. Zapas tak samo tutaj, zobaczcie. Nie ma podłoga. Podłoga. Zobaczcie, tylna podłużnica. Tu w tych miejscach, przecież w Oplu zawsze, nie? Zawsze Oplu, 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 zawsze to wszystko leci. Zobaczcie. W tym miejscu, w tylnej podłużnicy nie ma nic. Nie ma w ogóle rdzy. W końcu, no tutaj w końcu chyba coś znajdziemy. Tutaj troszeczkę, tutaj go bierze. Samą końcówkę tych podłużnic, gdzie to jest mocowanie. O, tutaj coś, tu się zaczyna coś dziać niedobrego. Ale pas przedni, pas tylny, przepraszam. Tutaj jakieś takie truskaweczka wyszła. No ale ładnie to jest, nie? To się naprawdę trzyma kupy. 23 lata auto. Tutaj. I tutaj to samo, co z tamtej, z tej strony. Tutaj jest już coś niefajnie. Ta strona tutaj jest niefajnie. No ale jak na ten wiek, no powiedzcie sami, napiszcie w komentarzach, co uważacie, ale myślę, że naprawdę Renault się broni. Kangoo nie jest złe. One miały często wadę, nie wiem, w niektórych egzemplarzach bardzo leciały progi, ale w tym egzemplarzu nie jest źle, mimo 23 lat. A więc się okazuje, że Takie Kangoo warto się zainteresować nawet pod względem blacharskim. One się bronią, jeżeli będzie miało tylko zdrową belkę. Ten egzemplarz chyba belki nie ma zdrowej, bo chyba coś tutaj widzę, że może być nie tak ze zbieżnością, ale mniejsza o to. Naprawdę nie jest źle. I to są w ogóle fajne samochodziki. Może kiedyś będę miał okazję nagrać taki film o takim Kangoo, bo naprawdę to są niezłe auta do pracy. No dobrze, słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że pomogę tym, którzy takie Kangoo szukają. Na co zwrócić uwagę, gdzie szukać ewentualnie korozji. Ale naprawdę myślę, że jak na tak wiekowe auto, no Kangoo obroniło tutaj Renault. Dziękuję.